Co czyni obraz poprawnego gracza? Kiedy miałam 4 lata, w ogóle się nad tym nie zastanawiałam. Chciałam lalki, i samochody... Dla taty nie miało znaczenia, że wdrapuje się na fotel w różowej spódniczce, żeby pod jego okiem próbować przejść pierwszą lokację któregoś tam Raidera. Mama nie zastanawiała się, czy wypada nam opowiadać o tym, jak gramy w Plants vs. Zombies, czy przeglądarkowych następców Bombermana. Od babci dostałam moją pierwszą grę pudełkową. Nie było żadnego powodu, żeby gry komputerowe różniły się czymkolwiek od książek, filmów, komiksów, czy planszówek. I jeszcze wtedy nie było żadnego haczyka. No, dobra, to pokazuj mi <grym> to znaczy. Dobra. specjalista od najmłodszych lat, prawda? To no. nie tak, że nie jestem specjalistą. A styl. druga, nie? To jest jak koncept art taki w gyrze wideo. Jest to styl, to, to jest po prostu styl przez duże S, no. Może <grym> nie miałem obsługiwać telefonu. Na no, no, szkoda, Nikt z nas nie umie tak naprawdę. Tu masz jeszcze jedno, a tu masz inną moją wersję, nie? Mhm. Mm właśnie taką, bardziej dziewczęcą. No. Taką dziewczęcą, a nie. Nie na zasadzie. Tak, ją naubię. Tak, to jest Twoje pierwsze y, Animal Crossing w ogóle. Tak, tak, tak. Albo o Stardiowali. No? To <laughs> prawda. To jest foreshadowing. Zrobiłam materiał potem o o Stardiowali. <laughs> Haczek pojawił się później. Kiedy poszłam do podstawówki, wiedziałam już mniej więcej, na czym polega hobby, chyba. A nawet jeśli nie, to przez przypadek zaczęłam je pielęgnować. Chciałam o nich mówić, wiecie, o grach, bardzo. Ale to nie było coś, co dorośli przyjmowali szczególnie ciepło. A rówieśnicy raczej nie do końca mi wierzyli. Na początku to po prostu nikogo nie interesowało, i teoretycznie lepiej by było, żeby tak zostało. Z biegiem lat każde dziecko coraz bardziej wchłaniało stereotypy, które je otaczały. Uczyli się opinii, które słyszeli. Poza tym, myślę, że prawie każdy, kto postawił swoją stopę w szkole, dobrze wie, że to miejsce nie lubi odstępstw od normy. Im więcej mówiłam o grach, tym większą latencjuszką byłam, chociaż wtedy to słowo dopiero zaczynało się popularyzować. Nie wyglądałam jak gamer, nie wyglądałam jak wszystkie pozostałe osoby, które rozmawiały o tym w towarzystwie. Nie wyglądałam jak chłopiec, więc to było podejrzane. Nawet jeśli ktoś miał dobre intencje, to samo nasuwało się na myśl: Musiałam mieć powód, żeby w to brnąć. Musiałam chcieć, żeby mnie podziwiano. Przecież nie mogłam być gamerem. Miałam mnóstwo różowych ubrań przez jakiś czas. Mniej więcej kiedy to wszystko się zaczęło, róż stał się zakazany. Różowy mnie pogrążał na swój sposób. Odbierał mi jeszcze bardziej moją wiarygodność jako gracza. Z czasem zniknęły też spódniczki, sukienki, spinki do włosów, wszystkie takie rzeczy. Naprawdę nie było mi potrzebne dokładanie komuś kolejnych ścian do uwierzenia. Mi. W gimnazjum stało się jasne, że teoretycznie to ma sens, różowe rzeczy, headsety z kocimi uszami, makijaż, to wszystko jest legalne to po prostu atrybuty Gamer Girl. Ogółem był taki moment, że właśnie totalnie nie chciałam mieć za bardzo nic kojarzonego z takimi typowymi Gamer Girl, no nie? No. Mega chciałam mieć te słuchawki, takie co są słuchami, tak? Mhm. Z głośniczki no. mają, czy coś takiego, nawet dekoracyjne jak są, nie? Ale mówiłam, nie no. Jeszcze, bo ja skimowałam wtedy, jak miałam no. tak 14-15 lat, nie? I mam taki, nie no, nie mogę, bo teraz sobie ludzie wszystko pomyślą. Mm. I jedyne co się uchowało wtedy, to był ten fotel. Mm -hmm. On jest już tak stary, w sensie tam jest cały, cały zużyty przez koty, <laughs> ale, ale no, ten fotel to było jedyne co, okej, okay, niech on będzie różowy, no. bo jest ładny, podoba mi się. To było jedyne co ze mną wygrało, bo słuchawek nie, nie, musiało być takie wiesz, true gamer. Mm -hmm. No. Nie, to nie jest tak, że jakoś cierpiałam z tymi przedmiotami zastępczymi, nie? Mm. Niektóre rzeczy odpadały od razu z konkurencji mm -hmm. przy wy wybieraniu, nie? Mm -hmm. Na przykład jak Razer wypuścił różowy set w ogóle, w sensie klawiatury chyba, myszki i, i jakieś takich rzeczy w którymś momencie, to też miałam takie uuu, uu, nie, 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 nie no, bo, taka, taka <grym> chwila zawahanie, nie? No, Ale no. Nie, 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 dobra, bez no przesady, no. przesady, nie? To było jeszcze bardziej problematyczne. Wiedziałam, co ludzie piszą o Gamer Girls. Zawsze się je podejrzewa, że robią to dla uwagi albo pieniędzy. Każde dodatkowe muśnięcie makijażu na twarzy stwarza ryzyko, że to wszystko jest sztuczne. Są skupione na tym, jak wyglądają w gamingowym headsetcie, nie na tym, co mają na ekranie. Nie potrafią grać, wiadoma sprawa. I zresztą każdy umie dopowiedzieć sobie resztę. Nie chciałam być Gamer Girl, chciałam być graczem. Dlatego bardzo późno zaczęłam się malować. A zaczęło się od tego, że mój trądzik był na tyle silny, że podobno dość słabo to wyglądało, więc wiecie, czymś to zakryłam. A potem doszedł do tego tuż do rzęs, tylko tuż, bo nie chciałam, żeby to było widoczne, ale mój ówczesny przyjaciel powiedział mi, że może jeśli bym się wreszcie uczesała, ubrała coś innego niż za dużą czarną bluzę i pomalowała, to wyglądałabym trochę lepiej, więc wiecie. Taki konflikt interesów. Udowadnianie, że największa pasja mojego życia naprawdę jest moją pasją, było i jest bardzo frustrującym uczuciem. Dlatego z jednej strony nie chciałam dokładać ludziom powodów, żeby we mnie wątpili, ale z drugiej strony marzyłam po cichu, żeby się kiedyś komuś podobać. Gdybym powiedziała to na głos, taką pustą i trywialną rzecz, byłabym hipokrytką. Znaczy hipokrytą, bo po co zaznaczać, że jestem dziewczyną. Wiecie o co chodzi. Cała ta filozofia nie przekładała się na to, kim byłam po drugiej stronie ekranu. Moje postacie nie były mną, a przynajmniej nie były takie jak ja. Moje postacie były wolne. Kiedy byłam mniejsza, przeważnie miały krwisto-czerwone, rzucające się w oczy włosy. Szkarłatne, jak u tej pani z małego sklepiku spożywczego w mojej wsi, którą zawsze podziwiałam. Najlepiej z nich pamiętam Jasmin, była generem z Iona. Nie dlatego, że ja na przekór nie będę grać klasami kojarzonymi jako typowe dla kobiet, bo jeszcze wtedy nie wiedziałam, że takie są. Po prostu strzelanie magią z rewolwerów czy armaty rozsadzało mój dziesięcioletni umysł. Surowe naboje i wystrzały z armat zmieniały się w coś, co wyglądało jak wyrafinowane zaklęcia. Trochę cool, trochę fancy, piękny kontrast. W kwestii elementów kosmetycznych rzadko obchodził mnie realizm. Realności miałam pod dostatkiem w prawdziwym życiu. Ekspresja, która mogła się odbywać w tych wszystkich kreatorach postaci i skinach, była zbyt potężnym narzędziem, by je sobie odbierać. Jasmin była strzelcem w sukience i słomianym kapeluszu. Czy mogłaby tak biegać na szpilkach przez prawdziwe pustynie i pala bitwy? Nie, zakijanie. Ale to nie był prawdziwy świat. To nie miało żadnego znaczenia. Równie dobrze mogłabym wehedkanonować sobie, że to magiczne szpilki, więc chodzi się w nich jak w płaskich butach. To, że Jasmin nosiła sukienkę, niczego jej nie ujmowało w oczach henpeców. Była wybitnym wojownikiem, który wypełnił kolejne powierzone jej zadania, i to było najważniejsze. Jestem fanem elementów kosmetycznych w grach. Nawet mikrotransakcji, szczerze mówiąc. W ogóle wiesz, co jest zabawne? No. Y jak byłam młodsza, w sensie jak tak mniej więcej chodziłam do podstawówki, że nie miałam jeszcze konta w banku, to miałam taki zeszyt A4, do którego wklejałam face safe -cardy. O, oh, okej. Okay. To no, była taka kolekcja w sensie. Tak, w sensie, że za każdym razem, jak chciałam kupić skina albo jakąś grę na Steamie albo coś, to wiesz, do okay. kiosku na wsi po Karda. Nice. I miałam cały zeszyt w kardach. To no, było tak ja W sumie śmiesznie było, jakby moja mama to kiedyś zobaczyła. Hmm. I miała takie... <głos> <głos> A ona chyba wie, ona chyba zdaje sobie sprawę. Okay. <noise> Wiem, że sporo ludzi lubi, kiedy rzeczy mają sens. Czasem też tak lubię dwa imersji, ale w takich mobach mnie to niezbyt obchodzi, a tam, gdzie tworzy się własne postacie, jakoś to sobie wytłumaczę. Podobają mi się zbroje, które prawie nic nie ochraniają. Podobają mi się skiny, które zmieniają przerażające byty w mężczyzn w płóciennych szatach, w wampira w uroczą lolitkę. I na odwrót. Wiecie, co mnie tak ciągnie do tego wszystkiego? Powiem wam na konkretnym przykładzie. Moja miłość do Ari to inny temat, ale mam trzy ulubione postacie w LOLu pod względem samego gameplay. Po pierwsze Lisandrę, co jest całkiem fair. Po drugie Urgota, którym grać szczerze uwielbiam, ale przy okazji zawsze miałam wrażenie, że dodaje mi wiarygodności jako gracza w ligi, Że nie gram tylko ładnymi dziewczynami, że gram czymś byczym, że zagram na topie i że jest usprawiedliwieniem dla trzeciej z nich Lux. Dla tych, którzy jej nie znają, wydaje mi się, że to jedna z najbardziej typowych dla gamer girl postaci w tej grze. Ładna, urocza, z fancy skinami, przyjemna do grania, może zostać wybrana jako support. Moje guilty pleasure. Ta postać, której nie powinnam wyciągać na mida, kiedy gram z kimś po raz pierwszy, bo od razu będzie miał 10 założeń na mój temat. Ale wiecie co jest niesamowitego w Lux? W skinach, które nie pasują do lore? W strzelcu w sukience? To tylko postać z gry. Nie słyszy żadnego słowa, które wypowiadają na jej temat ludzie. Może być dziewczynką w sukience i kolorowych włosach, milion osób może powiedzieć, jak bardzo nie pasuje do pola bitwy z tą twarzą, z tym optymizmem, z tym głosem, a ona wciąż będzie takim samym bohaterem, jak dziesiątki innych, wciąż będzie potężnym magiem i nigdy w to nie zwątpi. Jakiś czas po tym, jak sama Jasmin się przefarbowała, sporo moich postaci w grach zaczęło mieć różowe włosy. Nawet nie wiem, kiedy to się stało, ale coś się we mnie odblokowało. Cały garaż różowych samochodów, motocykli, broni w GTA Online. Wszystko, co się dało. Renesans. Pewnego dnia chyba po prostu zaczęłam znowu mówić, że różowy to mój ulubiony kolor. Jest całkiem uroczy. I tak jak wcześniej mi się wydawało, że wszystko psuje, wszystkiemu zaprzecza, tak w pewnym momencie popatrzyłam na swoje postacie i stwierdziłam o, Rany, ale to wygląda cool. Im bardziej coś wydawało się być oksymoronem tego, co reprezentuje kolor różowy, tym bardziej mi się podobało. I on jest na wachlarzu od taty, tęczowym. No może to nie jest różowe, ale to jest to, nie? Kontrasty. No. To jest po prostu na takiej zasadzie, że nie wiem. Tak samo jak w sumie to, że w pobliżu tego karabinu i tych wszystkich gier, no nie? Stoi sobie y, ta lalka od mhm. mojej przyjaciółki, y, która jest swoją drogą na moje podobieństwo. Jest urocza, nie? <grym> tak To jest najbardziej urocze rzecz na świecie Dobra, bo zobaczam z tematu Kim najbardziej ikonicznym chyba momentem przełomowym tego Były właśnie te kontrolery mm -hmm. ja Obklejałam je Znaczy W sensie to nie jest moja robota w tej kwiatki Ale kompozycja mm -hmm. jest y, trademarkowana Pamiętam, pamiętam jak one no. powstawały Byłem bardzo dumny Pamiętasz? Się tutaj, no. O, no. Dostałem zdjęcia już, już się trochę zużyły, ale to był właśnie taki przełomowy moment, nie? Miałam takie, nie wiem, muszą być czarne, normalne no. kontrolery, nie? A potem pomyślałam sobie, kurde, mog mo mogą mieć taki inny vibe, i wciąż będą kontrolerami, wciąż będą działać, nie zepsują się na grę, nie? I miałam takie kwiatuszki, i okazało się, że ludziom się to podobało całkiem. Był jeden w ogóle z moich pierwszych chyba postów na Instagramie wciąż. I był chyba najpopularniejszy wtedy. No i rzeczą jest to, że na przykład, wiesz, e, kupiłam sobie klawiaturę, myszkę, e, wszystko czarne, no. ale świeciło się na no. różowo, fioletowo, ewentualnie niebiesko, ale nie pokazuj, bo jest zakurzone <śm> strasznie. E, no, ale, ale właśnie wiesz, był taki delikatny odcień już w pewnym mm -hmm. momencie. Nie, na początku na przykład to był ognisty, że migało na ognistu, nie? A potem tak się przekonałam, że ej! Możemy no Tak, powoli się, się zbliżałaś do tego. Tak, powoli no. się zbliżałam do tego w sumie. Polubiłam ten kontrast, bo pozwalał mi z niczego nie rezygnować. Zachowywać nieco lepszy balans między wszystkimi częściami tego, kim jestem, jednocześnie sprawiając, że ta całość stała się mniej, mniej szara. Cokolwiek z tego wyszło, stało się moją estetyką, znakami rozpoznawczymi. I któregoś dnia, kiedy próbowałam jakoś ubrać to wszystko w słowa, nazwałam całą tę chaotyczną harmonię. Teorią Różowego Miecza. Ale, jak się pewnie domyślacie, na tym etapie historii przedsięwzięcie obejmowało wszystko dookoła mnie, ale nie mnie samą. Nie, właśnie zabawne jest to, jak pamiętam początki, tego jak stwierdziłam, że ej, chcę jakoś zmieniać na przykład swój styl, no nie? I te początki były takie, wydawały mi się wielkie, a to było w sumie nic takiego, nie? Właśnie przyblokłam e, te spodnie, bo to było to, od czego się zaczęło. W sensie tych motylków tu nie było. Te spodnie miały po prostu ten łańcuch. To było wszystko, nie? O. Ja byłam jak. Ale zmiana, nie? Ale rewel. Wiesz, miałam takie oświecenie, że odkrywam siebie, że, że to jest to. I jakiś czas później zaczęła się cała ta sprawa z alternatywkami. Mm. I tyle było z mojego, wiesz, wielkiego oświecenia, nie? żebyż dla mnie to było takie ważne wtedy, takie przełomowe, i ten przełom się gubił w yeah, tym. O, no, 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 coś, na ten, coś w tym desen. Pojawienie się całego Bigosu z alternatywkami było dla mnie trudne do przełknięcia, szczególnie w kwestii tego, że dopiero co na te fałgry zaczęły pojawiać się moje wstawki z kamery. Pamiętam, że gdy kupiłam sobie spódniczkę, która wciąż była jednym z pierwszych ubraniowych kroków w kierunku tego, jak chciałam wyglądać, to totalnie spanikowałam. Stanęłam przed kamerą, byli wtedy ze mną Jordan i Kacper i zaczęłam pytać Myślicie, że ludzie będą o mnie gorzej mówić przez tę spódniczkę? W kontekście tworzenia materiałów o grach w internecie mój głos przykleja mi łatki. Moja płeć przykleja mi łatki. Moje zainteresowania, gry w jakie gram, to ile mam lat. Naprawdę nie były mi potrzebne do tego łatki związane z wyglądem. A wyszło jak wyszło. Miałeś kiedyś jakiś taki komentarz, że Przeczytałaś go i on był na temat twojego wyglądu, właśnie. A? I po prostu czułeś, że to na ciebie wpłynęło jakoś? <gry> wiesz co, nie jeden. Kurczę, taki przykład, który mi mega zapadł w pamięć, bo on był głupi. Strasznie, głu... Strasznie głupie to było. I ktoś nagle napisał coś w stylu nie mogę na nią patrzeć, bo... bo ma wąsik. Co to jest, nie? Ja wiesz, tak. Jak to? Jak to, wiesz? Jak patrzę do lustra, nie? Mam takie... No nie widzę tego, ale może ja jestem jakaś ślepa, wiesz? Przystosowały się moje oczy do iluzji, że ja tego nie widzę, ale to jest, nie? I wiesz, tak się przejęłam... Naprawdę, to była najgłupsza rzecz chyba, którą się przejęłam mhm. przy nagrywaniu. I po prostu przed następnym filmem idę do lustra, nie? Wzięłam w ogóle jakąś pierwszą, lepszą tą... Profilaktycznie, nie? Że tak patrzę... Dobra, idę nagrać film, nie? Puszczam następny film, znaczy, no, ktoś tam, ktoś tam go puszcza na kanał, nie? Patrzę w komentarze i znowu ktoś. A kurde, bo ona ma we wąsik, nie mogę na to patrzeć. Ja mam takie. Się, nic tam kurna nie ma! Teraz, no, no, no. że jestem no, pewna. Sprawdziłam że... to, no? Sprawdziłam to, teraz już wiem, że nic tam nie ma, no. nie? I miałam, od, od tej pory miałam chwalone, nie? nie? Mi, nie wiem, światło pada, nie, nie wiem o no. co chodzi, nie? Ale to było takie. jeśli ja się tak przejęłam, nie? A dosłownie specjalnie się przygotowałam pod ten komentarz, nie? Wydaje mi się, że mimo wszystko niewiele było rzeczy, które faktycznie mogły komuś przeszkadzać w tym, jak wyglądałam na początku. Ale mi to przeszkadzało. Co z tego, że dziewczyna z filmiku czy z dostra była chociaż pod tym względem bezkonfliktowa, jeśli ja za cholerę nie miałam pojęcia, kto to właściwie jest. Sporo znajomych poznanych lata temu w internecie mówiło mi, że gdy widzieli mnie po raz pierwszy, byli w głębokim szoku, bo w ogóle nie wyglądałam tak, jak sobie wyobrażali. Moja pani fryzjerka powiedziała mi, że według niej to kolorowe włosy są moim naturalnym kolorem. I też to wszystko właściwie tak odczuwam. Właśnie. Mam wrażenie, że są dwie rzeczy, które obecnie są moimi największymi znakami rozpoznawczymi pod względem wyglądu i jego pewnymi kontrowersjami. Pierwszy symbol kropki. Ja wiem, że ty wiesz, nie, ale zabawna rzecz jest z tymi kropkami, mhm. bo ludzie bardzo często myślą, że to jest tatuaż na przykład. Nie, nie wiem, skąd to się bierze. Ja w ogóle robiłam o tym żart w materiale o hightail, ale faktycznie historia była taka, że kiedyś dostałam eyeliner mojej mamy. I nie potrafiłam go używać. <laughs> A, I po prostu, wiesz, myślałam, kurde, nie chcę tego zmarnować, nie? No i jakoś tak paceniam te trzy kropki, nie? Tak, pochodziłam w tym trochę czasu i spodobało mi się. Mm -hmm. Jakby ja zawsze, jak byłam mniejsza, to miałam piegi mm -hmm. e, dość mocne. I bardzo mi się to podobało, i właśnie brakowało mi jakiegoś takiego charakterystycznego elementu na mojej twarzy, no. wiesz? I to było bardzo fajne, ale z, z jakiegoś powodu w ogóle te kropki się stały dość. Kontrowersyjny, zaraz mm. obok koloru włosów. Właśnie nie wiem, co takiego w nich jest, ale, ale stały się. Ja po prostu zawsze miałam problem z tym, jak ja wyglądam na nagraniach. Łatwiej mi się przyswaja mój wygląd na żywo, mm. w sensie tak jak popatrzę do lustra, a na nagraniach mam takie, okay. No I, i makijaż jakby tam trochę silniejszy mi pomaga. W sensie właśnie też, jak do Hightail e, raz sobie pomalowałam usta to też miałam takie, kurczę jakoś wiesz, taka bardziej wyrazista jest ta twarz, nie? taka mniej zmęczona na tym nagraniu i miałam takie nice, fajne to jest, ale też to ludzie zauważają w mhm. sensie, że, że o, makijaż i wiesz, też mnie to tak stopowało, nie? i ja się właśnie bardzo późno zaczęłam przekonywać do makijażu, przez to, że on miał takie bardzo żeńskie konotacje a, a wiesz, potem mi się spodobało na przykład, o, że, że można mieć brokat kolorowy mhm. na twarzy, albo coś takiego, nie? Ale mówię, nie, to jest, to jest zbyt niebezpieczne, to, to jest za dużo, a chciałabym czasem, nie? Ale wiesz, jak na przykład same usta pomalowane mhm. właśnie były problematyczne wtedy, że, że ludzie zwracali na to uwagę pojedynczy, nie? Mhm. Pojedynczy, no ale i tak jakby mhm. jest ta bariera, nie? Przez, ty, przez tych paru ludzi, no to, to, to było właśnie ciekawe. Drugi symbol. Różowe włosy. Pewnie nieszczególnie dużo ludzi pamięta jak wyglądałam na samym początku mojej kadencji w tv -gry. Kiedy dołączałam miałam 16 lat, więc jeszcze wtedy miałam swoje zupełnie naturalne włosy. Kiedy wreszcie podjęłam decyzję, że chcę faktycznie zobaczyć siebie tak jak ja to czuję, zaczęłam przede wszystkim od zrobienia sobie grzywki i pofarbowania się na coś w stylu rudego chyba. Wychodziłam od fryzjera z ciemnoróżową połową włosów, która dość szybko się zmywała i zwykle dochodziło do tego przed tym jak znowu wybierałam się nagrać materiał na TV Gry. Co przez długi czas było mi trochę na rękę, bo właśnie bardzo się stresowałam co się stanie jak się pojawia z takim radykalnym muśnięciem na głowie. W sumie czułam się naprawdę okej okay, w sensie z tym rudym, ale jednak różowy po prostu wzywał i wreszcie na moje 18 urodziny rodzice zrobili mi prezent, którym było rozjaśnienie całych włosów i pofarbowanie ich w całości na różowo. Pamiętam, że kiedy wszystko było gotowe, to popatrzyłam faktycznie w lustro i chyba po raz pierwszy w życiu widząc siebie pomyślałam: Okej, okay, to ja. To jest w ogóle ciekawe, że czasem, czasem podobają mi się, nie wiem, jakby może takie głupie rzeczy, ile ja mam wianków różnych, mm -hmm. nie? Tam jest jakiś wianek, tu są jakieś wianki. Ja bym to sobie założyła tak, wiesz, do nagrania. No. Tak, tak po prostu, nie? Jasne. Na studniówce tak miałam, na przykład, wianek. Mm -hmm. I miałam mm -hmm. takie, kurde, nice, ale, ale boję się. Jest to jakoś za dużo. Pamiętam, że od samych włosów, i mm -hmm. kropek, jakichś takich rzeczy, e, jacyś gości się kłócili o to, że, wiesz, ktoś tam mnie chwalił, że... No, nie wiem, czy chwalił, ale że ciekawie się ogląda moją ewolucję. Mm -hmm. Wiesz, ktoś tam... Ewolucje? Aha. Chyba de -ewolucje, nie? Wydaje mi się, że nawet teraz, jak ludzie mnie kojarzą z TV-gry, mhm. to kojarzą mnie, kojarzą mnie z tym, być może, jeśli nie zwracają na to uwagę. To jest, to jest wszystko, z czym mnie kojarzą, nie? Czarna bluza, tak myślę. I już milion kolorów, nie? W porównaniu do tego, co było tam. Dwa wyjątki pamiętam. Takie, że wiesz, trzeba było się zebrać i Okej, okay, biorę to, może to brzmi głupio, nie? Bo to są tylko ubrania, ale zawsze masz takie gdzie będą mnie oceniać, nie? Jak odgadywaliśmy gry po przetłumaczonych nazwach, to właśnie to był jeden z momentów, gdzie miałam na sobie te koszulę mm -hmm. Z takimi jakby, nie wiem, dziewczynkami z anime wow. <gry> Że ludzie coś powiedzą, nie? A fajnie było w sumie, nawet mnie ktoś zapytał skąd ją mam -hmm. I, I jakieś takie włosy związane w kucyka i tak dalej, takie też niby nic a dla mnie to była przemiana, nie? Mm. I też właśnie to było z tymi ustami pomalowanymi, i też ludzie biegły. No nie wiem. To dużo razy tak wyciągałam z szafy, i myślę sobie, nie no, nie, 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 nie nagrywać. Gaming czymś takie. No, panie, panie, panie. Co za bezbożne jakieś takie. To <laughs> jest y, dość zabawne, bo ludzie w ogóle też mnie. Często nazywali bezbożnicą w komentarzach tak przyśmiewczo czyli bardzo to, ciekawe co? To jest bardzo ciekawe, teraz, że jestem chrześcijanką, nie. <śmiech> <śmiech> A jak dzisiaj się na przykład ubierałaś do tego materiału, to zastanawiałaś się yy, pod tym kątem na przykład? Mm, trochę mniej. To jest jakoś tak już coraz bliżej takiego stylu, który gdzieś tam sobie w którymś momencie wymarzyłam. Mhm. Wiesz, jak już trochę pobędziesz z tą presją i z tym przejmowaniem się, to w pewnym momencie czasem dostajesz takiego potępienia, uh -huh. że już masz takie. Niech się dzieje, co chce. No, na swój sposób. Nigdy nie wiem, kiedy będzie overkill. Uh -huh. Czy kiedykolwiek jakby jest overkill, tak naprawdę. No. Farbowanie włosów na różowo znowu wywołało we mnie potrzebę konsultacji z chłopakami z TV gry, tylko tym razem trzy razy bardziej. No ja, ja pamiętam, no. jak było, wiesz, największa rzecz chyba z twoimi włosami. Przez tak. bardzo długi czas, nawet jak już miałaś tą ochotę po prostu przefarbować sobie włosy, to głównie się zastanawiałaś nad tym, jak to odbiorą ludzie w internecie. Tak, tak, I że wręcz przez Że wręcz przez to, że ty wystąpisz z kolorowymi włosami, to nie tylko ciebie, ale też cały kanał w ogóle przestaną traktować poważnie, nie? Tak, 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 tak mówiłam. No, a jednocześnie... po wszystkim. Jednocześnie no. pamiętam, jak po tych iluś tam miesiącach dywagacji w końcu te włosy pofarbowałaś i miałeś takie poczucie, że popatrzyłaś na siebie i stwierdziłaś, że... To jesteś ty. Tak. No. Tak. Ale... Dziwne, bo dziwne jest sobie to przypomnieć myśląc o tym, że teraz cię utożsamiam z tym, że masz takie włosy i to jest jakby twoja cecha. Tak, tak, tak jakbyś się trochę urodziła z takimi włosami, nie? Bo to jakoś tak pasuje no. dziwnie. Ale wtedy faktycznie było tak Michał. No. Kasper, Czy ja mogę? Że się, Czy nie mogę? To, że ja mogę? Czy <laughs> ja mogę? Że... Czy ...Kazał nie upadnie no. przez to? No. Było tak. Myślę, że wielu osób nie obchodzi, jak wyglądam i bardzo mi to pasuje, ale miałam rację, że niektórym da to taki... wiecie, nowy argument przeciwko mnie, który można wyciągać z dupy w każdej sytuacji. I jako, że trochę za często zdarzało mi się błąkać po internecie, to faktycznie się naczytałam. Różowa Królewna Anonków, wywalcie to różowe gówno. Różowe ścierwo. Różowa kurwa. Postawiło mnie to trochę w patowej sytuacji, bo zawsze bardzo się przejmowałam tym, co ludzie o mnie myślą. Jednocześnie nie chciałam się ograniczać, bo wreszcie czułam się ze sobą dobrze, i jednocześnie nie miałam zamiaru rezygnować z robienia tego, co kocham. Więc jak nie można wyjść drzwiami, to trzeba oknem, a jak nie można oknem, to nie wiem, można zrobić dziurę w ścianie. I ten kanał jest taką trochę moją dziurą w ścianie. Chyba nigdy poza wywiadem u pana Diblera i jednym postem na Instagramie nie mówiłam za dużo o tym, że cała ta droga dziewczyny tworzącej materiały o grach, nie jest przyjemna. Czasem jest usłana różami, ale czasem jest usrana, a nie usłana. Choćby ludzie czasem nawet mieli dobre intencje, to stereotypy wciąż są silne, a internet nie jest przyjemny. Ale są w nim ludzie, którzy lubią słuchać jak mówię o grach. A pośród nich są dziewczyny, które po takich wypowiedziach jak u Diblera piszą, że dodało im to otuchy albo inspiracji. Ten kanał nie będzie w całości taki jak ten film. Chcę się powygłupiać, chcę pomówić o różnych rzeczach na luzie. Chcę sobie po prostu pobyć graczem, bo tego zawsze chciałam. Film naciskający na problemy wynikające między innymi z tego, że jestem dziewczyną, trochę zaprzecza reszcie przedsięwzięcia, ale pomyślałam, że zamiatanie tego pod dywan nic nie zmieni. Zawsze unikałam narzekania, bo bałam się, że przyczepi mi kolejną łatkę. Ale hej, ludzie i tak mówią nieprzyjemne rzeczy. To, że udaję, że tego nie widzę, nie sprawi magicznie, że ktoś mnie polubi. Więc równie dobrze mogę po prostu być sobą. A jeśli te opowieści pomogą, Albo chociaż przyniosę komuś ulgę, to wydaje mi się, że warto.